Rośliny wytwarzają bardzo dużo różnych mechanizmów, które chronią ich przed całkowitym zjedzeniem przez zwierzynę roślinożerną. Jesteśmy tutaj przy krzewu głogu. Głóg akurat wytwarza ciernie. Ciernie jest to oczywiście obrona mechaniczna i ciernie to są przekształcone pędy albo całe liście. Ciernie różnią się od kolców tym, że mają własną wiązkę przewodzącą. Tutaj mamy jeden cały cierń pędowy i tutaj jeszcze pęd, cierń liściowy. Bardzo ostre, naprawdę nie polecam wchodzenia w głąb krzewów głogu. Myślę, że tutaj też będzie dobrze widać, czym się różnią ciernie od kolców. Jesteśmy przy krzewie rokitnika. Zerknijcie, tak, bardzo trudno to odhaczyć. Przed chwilą odhaczałam to kolce róży. Czyli jest to przekształcony po prostu kawałek pędu bądź liście. W przypadku rokitnika jest to też pęd. Ma własną wiązkę przewodzącą. Bardzo ostry, bardzo ciężkie do ułamania. No i szczerze powiedziawszy, kontakt z tym naprawdę mało przyjemny. Czyli kolejny przykład na to, jak można mechanicznie się obronić przed roślinożercą. Jest to rokitnik. Jeszcze innym przykładem jest wytwarzanie właśnie kolców. Kolce mamy tutaj, to są kolce jeżyny. Kolce to są po prostu przekształcenia skórki, czyli tej zewnętrznej tkanki okrywającej pęd. E, powiem szczerze, że przed chwilą porządkując ten krzew jeżyny, bardzo mocno się pokułam, więc jeżyna również stosuje metody mm, odstraszania roślinożerców. Świetnie jej to wychodzi, bo nas bardzo mocno odstrasza, ona po prostu tutaj sobie panuje. Takie kolce oczywiście są na przykład też u róży czy u maliny. Kolce nie muszą być na pędach, mogą być też na przykład na liściach, jak u ostrokrzewu. Oczywiście świetnym przykładem na kolce to są u róż. Zobaczcie, tak tu ewidentnie widać, że to nie był przyrośnięty, nie był to przekształcony pęd czy liść, tylko po prostu przyrośnięta skórka. Ten, myślę, że każdy kiedyś miał wątpliwą przyjemność kontaktu z kolcami róży, ale jak to się nie mówi, nie ma róży bez kolców.
Do mechanicznych sposobów na unikanie roślinożercy, oprócz kolców i cierni, jest na przykład wytwarzanie bardzo ostrych blaszek liściowych. Tutaj mam akurat turzycę. Turzycę, jak ktoś miał, przejechał paluszkiem po takiej turzycy, to myślę, że też to pamięta długo, długo. Bardzo ostre, właśnie przesycone krzemionką najczęściej, albo wzmocnione specjalną tkanką wzmacniającą brzegi. Bardzo ostre i faktycznie turzyca jest mało chętnie zgryzana, szczególnie jeżeli jest jakaś inna roślina obok.
Kolejnym przykładem na chemiczną walkę z roślinożercą jest wytwarzanie związków, które są parzące, które powodują pewnego rodzaju dyskomfort albo nawet spory kłopot dla niego. Oczywiście tutaj mamy pokrzywę. Pokrzywa na swoich listkach, tutaj na zewnątrz, ma takie włoski gruczołowe, które po dotknięciu łamują się i wstrzykiwany jest kwas, jest to głównie kwas mrówkowy. Roślina, e, zwierzę jak spróbuje takiej rośliny raz, to potem już zapamięta ją na długi czas. Zresztą każdy, kto wpadł kiedyś w jakąś grupę pokrzyw, to doskonale pamięta, żeby omijać takie rośliny z daleka. Innym rodzajem ochrony przeciwko roślinożercom jest ochrona chemiczna, czyli wytwarzanie różnych substancji. Pokazuję Wam młode gałązki buka. Otóż okazało się, że niektóre rośliny w czasie zgryzania, szczególnie te młode przez zwierzęta, wydzielają substancje. Te substancje są gorzkawe tak, i powodują to, że mm, na przyszłość te nie będą smaczne dla zwierząt. To jest niesamowicie ciekawe, jakim cudem ta roślina rozpoznaje to, że jest y, zgryzana, a na przykład nie łamana przez, przez wiatr. Otóż okazuje się, że w ślinie zwierząt, które zgryzają, są substancje, które są w jakiś sposób identyfikowane przez rośliny. Mało tego, wtedy kiedy ona jest zgryzana, wydziela substancje lotne, która daje informacje innym roślinom o tym, że uwaga, idzie roślinożerca i chce was zjeść. To jest fascynujące. Te substancje, które są wytwarzane, to są na przykład taniny albo też kwas salicylowy. Kwas salicylowy to jest składnik na przykład aspiryny.
Innym sposobem chemicznym jest wydzielanie specyficznych substancji, szczególnie takich lotnych substancji, różnych olejków zapachowych. Na przykład robią to bodziszki. Tutaj mamy bodziszek, bodziszek czerwony, ale też to jest w ogrodzie ogrodowa roślina, ale polska flora ma sporo bodziszków. Bardzo charakterystyczny zapach, nielubiany przez niektóre zwierzęta. Takie zapachy też na przykład wydzielają wrotycz. Wrotycz jest bardzo popularną rośliną łąkową. Jeżeli chcemy się pozbyć niektórych owadów z domu, to na przykład zapraszajmy. Znalazłam liście wrotyczu. Wrotycz jest rośliną kwitnącą latem, wobec tego na razie tylko mamy pierwsze listki. Ale myślę, że znacie tą roślinę. Kwiatostan jest baldaszkowaty, piękne, żółte kwiatostany. Bardzo charakterystyczny zapach. Inny przykład na walkę chemiczną jest wydzielanie substancji, które raz, że są gorzkie, mogą być też trujące, ale też trochę mm, utrudniają na przykład pobieranie soków. Nakłucie takiego, takiej rośliny, która wytwarza mleczko w rurach mlecznych, no jest utrudnione. Oczywiście tu mamy mniszek lekarski, nie mówimy mlecz, chociaż nazwa wzięła się właśnie tego mleczka. Mniszek lekarski jak najbardziej taką zdolność ma.